Niedawno na terenie naszego nadleśnictwa znaleziono niewielką sowę. Była to sóweczka. Prawdopodobnie uległa kolizji z jakimś pojazdem, ale po krótkiej rehabilitacji mogła wrócić do przyrody. Sóweczka jest najmniejszą sową w Polsce, ale jest fantastycznym drapieżnikiem. Potrafi polować na ptaki, na gryzonie i jest naprawdę skuteczna. Sóweczki do życia potrzebują starych, martwych drzew, takich jak na przykład ta sosna. Sóweczka, podobnie jak leśnicy, zmaga się z problemem spadku poziomu wód gruntowych. A to dlatego, że ulubionym miejscem jej bytowania są stare drzewostany świerkowe, a te bardzo cierpią z powodu suszy i ataków kornika.